Trzecia część Far Cry była bardzo oczekiwaną grą. Wynikało to nie tylko z dość sporej popularności, którą zdobyła seria, ale też z tego, iż druga część, pomimo że w miarę udana, posiadała kilka elementów, które znacznie zaniżały poziom satysfakcji oraz wprowadzały do rozgrywki dużo monotonii. Na całe szczęście twórcy potrafili wyciągnąć wnioski z ich wcześniejszej pracy i ewidentnie słyszeli o przysłowiu do trzech razy sztuka.
Come with me.
Fabuła w Far Cry trzy jest w sumie bardzo prostą historią. Grupa przyjaciół trafia w celach wypoczynkowych na piękną tropikalną wyspę na południowym Pacyfiku. Nie będąc świadomą realiów panujących na wyspie, po skoku spadochronowym grupa rozdziela się i wpada w ręce miejscowych piratów pod przywództwem dość mocno niestabilnego emocjonalnie Vaasa.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Jason Brody, czyli główny bohater, w którego postać się wcielamy, ucieka wraz z bratem z niewoli i naturalnie to na jego barki spada uratowanie reszty ekipy z rąk piratów. W jego przygodzie pomagać mu będą miejscowi mieszkańcy, walczący lub współpracujący z ciemiężycielami. Postacie, z którymi wchodzimy w interakcję, szybko zapadają w pamięć, głównie dzięki swym wyrazistym osobowościom. Warto zauważyć, iż bohater jest początkowo przerażony wszystkim, co się wokół niego dzieje. Jednak po czasie nie tylko oswaja się ze swoją misją, ale także przy pomocy miejscowych obrządków odkrywa w sobie swoje zwierzę mocy, co w dość ciekawy sposób ukazuje przemianę i rozwój głównego bohatera. Osobna historia jest w grze w trybie kooperacji. Wcielamy się tutaj w jednego z czterech poirytowanych osobą kapitana członków załogi luksusowego jachtu. Okazuje się, że szyper sprzedał piratom łódź bez wiedzy obecnych na pokładzie załogantów, a co gorsza zabrał ze sobą także ich pensję. Pech kapitana polega na tym, iż każda z czterech postaci ma nie tylko silną motywację odzyskania swoich pieniędzy, ale także posiada sporo determinacji, a co gorsza, zamiast rozmawiać, woli strzelać. Pomimo że proste w konstrukcji, obie historie bardzo dobrze komplementują grę. Tutaj ważniejsi od wydarzeń są sami bohaterowie, co jest niecodziennym podejściem w grach tego typu.
So they say to me, they say, Vaas, Vaas, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them?
Far Cry trzy jest połączeniem trzech gatunków gier: strzelaniny, gier typu sandbox, czyli otwartego świata oraz pewnych elementów R P G. Malownicza wyspa w przeszłości była częścią frontu w czasie drugiej wojny światowej, co ma odzwierciedlenie w sprzęcie, z którym obcujemy. Wyjściowo ląd znajduje się pod kontrolą piratów. W miarę oczyszczania sektorów i uruchamiania starych wież radiowych odsłaniamy kolejne skrawki ziemi, nowe wyzwania lub inne ciekawe miejsca. Z kolei po oczyszczeniu pirackich kryjówek przejmujemy kontrolę nad terenem, a co za tym idzie, otrzymujemy możliwość szybkiego przemieszczania się z pozycji mapy do poszczególnych lokacji. Po relatywnie krótkim czasie więc mamy możliwość praktycznie swobodnego poruszania się po większości terenu wyspy.
You ready?
Broń wszelakiej maści możemy zdobywać po wrogach lub zakupić ją w specjalnych sklepach za gotówkę. Dostępny arsenał jest dość typowy, jednak daje nam pewną elastyczność w działaniu. Możemy uzbroić się po zęby i bawić się w Rambo. Albo niczym Filip, skradać się przez konopie i wyskakiwać z nich znienacka. Pełna dowolność. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj łuk, oferujący także kilka różnych strzał. Jeśli natomiast mamy ochotę, jak każdy prawdziwy łowca, spojrzeć się w oczy swej ofierze przed jej śmiercią, można także zastosować bezpośrednie formy rozprawiania się z wrogami. Broń możemy także modyfikować poprzez dodawanie różnych celowników, zwiększenia magazynków czy zmianę maskowania. Każdy przytrzymany dłużej na celowniku żywy cel zostaje trwale oznakowany aż do momentu jego śmierci. O ile umiejętność tę można przypisać na konto drzemiącego w Jasonie potencjału myśliwego, to system ten bardzo ułatwia zabawę, czasem aż nadto. Dostępne są tutaj także różnej maści wehikuły, zarówno lądowe, morskie oraz powietrzne. Jakoś tak się stało, że wiele z maszyn jest luźno porozrzucanych po wyspie, więc nie ma większego problemu z wykorzystaniem mechanicznych koni do podróżowania. Ważnym elementem podczas tego typu wypraw jest także zagadnienie survivalu. W tym przypadku przekłada się to na dwa elementy. Pierwszy z nich to zielarstwo. Zbierając poszczególne rośliny, możemy produkować przeróżne zastrzyki wzmacniające, począwszy od odzyskiwania energii życiowej, czy też zwiększenia odporności lub wytrzymałości, po zwiększenie instynktu myśliwego, który przydaje się podczas polowań. Na nieszczęście fauny zamieszkującej wyspę, większość ciuchów stanowiących ekwipunek Jasona ulega usprawnieniu, a jedynymi surowcami, które się tutaj sprawdzają, są skóry Bogu ducha winnych wirtualnych stworzeń. Zabitego zwierzaka pozbawiamy futra, które potem przeznaczamy na przykład na zrobienie szelek lub portfela mogącego pomieścić więcej pieniędzy. Ofiary polowań nie pozostają jednak dłużne. Często spotkamy się z jakimś poirytowanym, ewidentnie pałającym chęcią zemsty zwierzakiem, któremu wcześniej prawdopodobnie odstrzeliliśmy któregoś z krewnych. Co ciekawe, swą frustrację wyładowują one na wszystkich, nie tylko na głównym bohaterze. Wraz ze zdobywaniem punktów doświadczenia Jason uzyskuje dostęp do trzech klas umiejętności pobocznych, zwiększających jego walory bojowe. Nie ma tutaj ograniczenia co do poziomu, który możemy uzyskać. Zdobyte umiejętności odzwierciedla tatuaż na lewej ręce bohatera. Zadania, z którymi przyjdzie nam się zmagać, są dość standardowe w swej konstrukcji dla tego typu gier. Z reguły musimy uprzykrzać jakoś życie piratom, na przykład odbijając z ich rąk jakiś kawałek terenu, pomóc miejscowym dowożąc im leki na czas lub polować na zwierzęta. Istnieje także cała masa dodatkowych wyzwań na punkty, po których nasz wynik umieszczany jest w tabelach, aby nasi znajomi wiedzieli, kto gra najwięcej lub najlepiej. Najmocniejszą jednak stroną tego tytułu jest to, że gra jest przemyślana. O ile nie oferuje jakichś niespotykanych dotąd wrażeń, całość podana jest w taki sposób, iż ciężko się oderwać od zabawy. Po zniszczeniu któregoś z posterunków można przecież polatać na lotni, pozwiedzać jaskinie w celu odnalezienia ukrytych relikwii lub spisanych wspomnień japońskich żołnierzy, pozjeżdżać na lince albo jeszcze więcej postrzelać. Co ważne, gra nie jest już w swej konstrukcji tak monotonna jak poprzednia część. Jest to wielki teren z masą zabawek, na którym możemy także bawić się z innymi graczami.
Rozgrywka wieloosobowa podzielona jest na cztery główne tryby. Tryb versus to standardowy tryb deathmatch, czyli drużynowy pojedynek na punkty. Dominacja, czyli przejmowanie miejsc na mapie w celu uzyskiwania większej ilości punktów. Transmission to tryb, gdzie walczymy o kontrolę, a następnie bronimy przez wyznaczony czas nadajników, transmitujących w eter ciepłe słowa propagandy. Oraz Firestorm, gdzie zadaniem jest zapalenie dwóch składów paliwowych w tym samym momencie, jednocześnie broniąc własnego paliwa. Zapalenie powoduje uaktywnienie się nadajnika, który należy niezwłocznie przejąć. Prócz tego istnieje także tryb mieszany. Tryb kooperacji jest zbiorem kolejnych misji, które stawiają przed nami dość zróżnicowane wyzwania. Czasem zamiast strzelać pojeździmy na kładach lub skupimy się na konkretnym modelu broni. Jednym z najważniejszych aspektów gry online jest współpraca. Postacie mogą się wspierać dzięki okrzykom bojowym lub reanimując towarzyszy. Co ciekawe, siła i ilość przeciwników jest taka sama, gdy gramy w parze czy w większej grupie przyjaciół, co niestety przekłada się na dość nierówny poziom trudności. Ekwipunek standardowo rozwijamy poprzez zdobywanie punktów doświadczenia, zarówno przez naszą postać, jak i podczas używania konkretnych modeli broni. Podczas zabawy także mamy szansę otrzymać różne przedmioty, które potem dekodujemy, co z kolei daje nam dostęp do dodatkowego sprzętu. Proces dekodowania wymaga jednak sporo czasu, co jest dość dziwnym rozwiązaniem. Ciekawostką są także osobliwe zakończenia rund, gdzie najlepszy zawodnik w zwycięskim zespole ma szansę zlitować się lub upokorzyć przeciwnika. Dostępny jest także całkiem zaawansowany edytor map, którymi potem możemy dzielić się z innymi przez sieć. O ile tryb multi jest całkiem przemyślany, w dużej mierze sprawia wrażenie wrzuconego na siłę i szkoda, że nie wykorzystuje całego terenu wyspy w trybie kooperacji. W temacie oprawy graficznej niewiele trzeba mówić ponad to, co widać. Występujący w grze cykl nocy i dnia oraz zmienne warunki pogodowe jeszcze bardziej podkreślają malowniczość tej tropikalnej wyspy. Flora i fauna są bardzo sugestywnie wykonane, a zwłaszcza wtedy, kiedy mamy z nią bezpośredni kontakt. Naturalnie gra prezentuje się najlepiej na porządnym komputerze, jednak konsole nie odstępują tutaj w dużym stopniu w kwestii technicznej. Muzyka w grze stanowi tło, które świetnie uzupełnia przedzieranie się przez gąszcz, a głosy bohaterów są zdecydowanie największą zaletą produkcji. Bardzo naturalna animacja, zarówno postaci, jak i głównego bohatera podczas dialogów w połączeniu ze świetnie zagranymi rolami przez aktorów pozostawiają bardzo dobre wrażenie.
I don't know, I thought they were bullshitting me, so boom, I shot him.
Pomimo iż Far Cry trzy to potężna gra, nie odbyło się jednak bez niedogodności. Konsole w większym stopniu cierpią na fenomen rwania ekranu. Czasami zdarzy się też, że upolowane zwierzę zniknie, póki zdążymy się do niego dostać. Niektóre celowniki są trochę nieczytelne, a sama broń mogłaby mieć lekko większego kopa. Podnoszenie przedmiotów powinno być usprawnione. Za często zdarza się, iż zamiast przeszukania wroga, podnosimy jego broń. Ze względu na dość duży świat w grze, niestety nie udało się uniknąć powtarzających się schematów, co w późniejszym czasie może nużyć. Wspomniana wcześniej ilość przeciwników w trybie multi oraz zubożony tryb kooperacji są przez niektórych graczy postrzegane jako minus. Rozgrywka w trybie multi także jest trapiona przez dość sporą ilość lagów, niestabilnych połączeń lub problemów natury technicznej. Jeśli jednak jesteśmy w stanie przymknąć oko na te niedogodności, czeka nas całkiem sporo dobrej zabawy.
Yes, I love this thing!
Far Cry trzy był niecierpliwie wyczekiwaną produkcją, jednak wielu graczy z pewną dozą ostrożności czekało na jej premierę. Ich obawy okazały się jednak bezpodstawne, a wielu z nich wręcz zdziwiło się, jak dobra jest ta gra. Pomimo że nie ma tutaj jakichś super oryginalnych, niespotykanych dotąd elementów, a tryb multi mógłby zostać starannie i technicznie dopracowany, siłą Far Cry trzy są przemyślane decyzje w kwestii designu oraz konstrukcji gry, co w dużej mierze pozwala na w miarę bezstresową zabawę. Gra jest świetnym przykładem na to, iż najlepsze produkcje w pierwszej kolejności powinny skupiać się na takich podstawach jak solidna mechanika, sprawdzone rozwiązania oraz ciekawy świat gry. Niestety w czasach zbyt dużej pobłażliwości testerów, pośpiechu wydawców, którzy w pogoni za zarobkiem zapominają o jakości produktu, te podstawowe cechy gier stają się zaletami, które takie tytuły jak Far Cry trzy czynią jednymi z najlepszych gier na rynku w swej kategorii.
Did I ever tell you the definition of insanity?